Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowy Lexus NX. Właśnie zainstalowaliśmy w nim zabezpieczenie firmy Zabezpiecz Auto. Jest to CANLOCK w wersji Pro i pokażę może, jak działa jedna z funkcji tej wersji. To jest taka funkcja laweta. Ja w tej chwili podniosłem sobie samochód na windzie, aby było szybciej. Urządzenie to reaguje m.in. na przechył samochodu, gdyby ktoś go wciągał na lawetę, ewentualnie gdyby chciał nam ukraść koła. Więc tak, ja teraz może go opuszczę. Opuściliśmy samochód. Po chwili powinien zacząć nam alarmować. O właśnie, właśnie to się stało. I chwilę po tym powinno nam przyjść powiadomienie na telefon, że jest próba kradzieży. No właśnie. Przyszła informacja na telefon, że jest próba kradzieży, a oprócz połączenia dostaliśmy informację, że jest próba kradzieży z lokalizacją samochodu, gdzie się znajduje. Drugą funkcją tego zabezpieczenia jest alarmowanie w momencie, kiedy ktoś będzie próbował odpalić samochód bez autoryzacji, bez posiadania ze sobą breloka, bądź też bez aplikacji, którą można zainstalować na telefonie. I wygląda to w sposób następujący. Mam ze sobą kluczyk, próbuję odpalić samochód. Samochód jest to ten Lexus NX, nie przechodzi w tryb ready, czyli nie da się odjechać. Zaraz włączy się alarm, tak jak przed chwilą przy próbie przechylenia tego samochodu. I również dostaniemy za moment powiadomienie na telefon. Kolejną funkcją, którą mogę zaprezentować CanLocka w wersji Pro, jest funkcja alarmowa w momencie, gdy ktoś się włamie do samochodu bądź wybije szybę, ale to tylko w przypadku, kiedy czujniki ruchu są zainstalowane wewnątrz samochodu. I reakcja będzie taka sama, czyli włączy się alarm przy samochodzie i zostaniemy powiadomieni na telefon o próbie włamania czy kradzieży. Ja teraz to zasymuluję. Otóż właśnie to się zdarzyło i zaraz zostaniemy powiadomieni na telefon.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.